Hej, tu Multi. W ostatnim filmie Remek wyznaczył mnie do wyzwania Coca-Coli Daj Całusa. Tak więc oczywiście ja i Kapitan Gówienov przyjmujemy wyzwanie, bo nic nam nie jest straszne. Tak więc przechodzimy do wyzwania. Kapitan Gówienov, zgłaszam się na służbę. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, Żenadek z wami z tej strony Kapitan Gówienov i witam was w kolejnym dzisiejszym specjalnym dniu mojego patrolu. Jak widzicie, na ten dzień się bardzo ładnie przebrałem w mój niebieski kostium i zapuściłem dredy i troszeczkę ładniej wygląda, no i mam tatuaże, wiecie, taki troszeczkę młodzieżowy policjant, że tak powiem. Okej, dzisiaj sobie pojeździmy po mieście jak zwykle, poszukamy jakichś przestępców i zobaczymy, co da się zrobić. Jak widzicie, startuję troszeczkę z innego miejsca, bo jestem na parkingu, na takim komisariacie troszeczkę oddzielnym i tak dalej, i tak dalej. No zawsze coś nowego, także myślę, że będzie spoko. Już niedługo będzie update LSPDFR. Coraz więcej wiadomości jest na stronie oficjalnej, tak więc myślę, że będzie bardzo ciekawie, to wam przekażę te informacje. Dobra, mamy czerwone światło, sobie stanę na boku i poczekamy, aż coś się tutaj zadzieje, może ciekawego, może ktoś będzie tutaj bardzo, bardzo szybko jeździł. No i cóż, i... O, proszę państwa, mamy pierwszy cel już widzę. Woo! Włączamy tutaj syreny i jadę za celem. Cel białe to jest Audi chyba, tak mi się wydaje. Kapitan Gówienov, zatrzymaj się! Okej, cel się chyba zatrzymuje, tak mi się wydaje. No dobra, okej. Okidoki. Halo, halo, witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Co pan ma w ogóle na twarzy? Co to jest?
Proszę zobaczyć, sklep okradają, tam po lewo, po lewo.
Gdzie? Gdzie? Co? Co? Uwaga, cel ucieka, cel ucieka, cel mnie zwabił, walnął właśnie w jeden obiekt auto. Okej, przystępuje do ścigania białego Audi, wjeżdża na te takie bogate domki w Vinewood. Okej, dobra. Zatrzymaj się! Okej. Cel nie słucha, cel nie słucha, tak więc potrzebuję jakiejś Wow, co on robi w ogóle? Co on robi? On jest jakiś pijany, czy cholera wie co. Dobra, dalej kontynuuję pościg za obiektem.
Spróbuję do niego troszeczkę podgonić. Kurde, ale on niebezpiecznie jeździ, masakra, trzeba go zatrzymać. Jezu, Jezusie! O kurde, obiekt chyba oddał strzały! Słuchaj, strzały! Dobra, kontynuuję. Kurde, jaki on dym tutaj za mną robi. Nic nie widzę w ogóle, ja nic nie widzę! Ja jadę za nim dalej. Kontynuuję pościg. Przejeżdża obok Bishop Wytyfy, restauracji z UFO. Okej, podąża dalej wzdłuż ulicy. Walnął jedno auto. Mamy zarysowanie. Nic się chyba tamtemu kolesiowi nie stało, tak mi się wydaje. Okej, kolejne. Okej, oddaję strzały, obiekt oddaje strzały. Spróbuję go jakoś, kurczę, może przegonić. Wow, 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 czerwone światło, okej, przejeżdża na czerwonym świetle. Czyli <laughs> koleś będzie sobie siedział w więzieniu, bo oczywiście kapitanowi Gówienowi nikt nie ucieknie, tak? Jak najbardziej. Dobra, postaram się jeszcze bardziej podgonić do celu. No wchodzi w ostro zakręty, wchodzi w ostre zakręty, proszę państwa. Jest bardzo niebezpieczny na tej ulicy, jest bardzo niebezpiecznie. Wow, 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 oberwałem! Kurde, moja opona! Proszę państwa, cóż tu się dzieje, cóż tu się zadziało? Postaram się, o Jezu, moja opona! Postaram się przejąć jego sygnał z transmisji CB Radia, żeby się z nim skontaktować. Zaraz zobaczymy. Czekajcie, niech ja tu. Niech ja tu. Halo, halo, tu kapitan Gówienov, proszę się zatrzymać, natychmiast!
Jak ty jesteś w moim samochodzie? O co chodzi?
Przejąłem twój sygnał z CB Radio.
Koleś.
Masz się zatrzymać.
Jak ja nawet nie mam CB radia, rozłącz się, kolego, bo nie wypada, dobra? Nie mam CB radia, co ty przejmujesz w ogóle?
Proszę pana, ja pana widzę nawet twarz teraz w tym momencie, ponieważ ma pan zainstalowany w tym pojeździe ukryte kamery, ponieważ jest nowe takie prawo.
Proszę się rozłączyć, proszę się rozłączyć.
Nie, proszę się zatrzymać w tym momencie, bo zacznę strzelać.
Nie, proszę się rozłączyć.
A proszę pana, proszę pana, ja jadę za panem, zaraz pana zniszczę.
Proszę się rozłączyć. Ja znam swoje prawa, ja znam swoje... Proszę się rozłączyć, nie. Proszę się rozłączyć.
Okej, w takim razie zrywam kontakt z CB Radio. Postaram się go podgonić bardziej. I może zrobić lekki manewr, tak żeby się troszeczkę obił, bo z jedną oponą niesprawną tak troszeczkę nie dam rady, ale może mi się uda zaraz. Dobra, może go walnę w dupę. Okej, trochę go zepchałem, ale nadal nic, nadal nic. Jeszcze nadal nic. Kurde, ta jedna opona, no spróbuję może mu... Poproszę o pozwolenie na strzały! Poproszę o pozwolenie na strzelanie, bo przebiję mu opony w takim razie. Nie będzie mi tutaj koleś mówił, co mam robić, a co nie w takim razie. Kapitan Gówienov przygotowuje się do strzału! Okej, jedna opona trafiona, jedna opona trafiona. Jesteśmy na moście, jesteśmy na moście. Okej, koleś wychodzi, koleś wychodzi. W takim razie kontynuuję pościg na piechotę.
Zatrzymaj się, użytkowniku!
Nie.
<laughs> Okej, obiekt nie słucha, w takim razie kontynuuję pościg na piechotę. Może <laughs> się uda go dogonić. Kurde, co on robi? Panie, słyszy mnie pan? Zatrzymaj się pan! Natychmiast! Okej, obiekt milczy, jest, ma jakiś, ja nie wiem co, ma jakąś tła. Nie! Zatrzymaj się natychmiast!
Nie dogonisz mnie!
Okej, dalej kontynuuję. Okej, jakiś parkour tutaj! Biegnę dalej za celem, biegnę dalej za celem. Kurde, kurde, zatrzymaj się! Pan mnie rozśmiesza! O nie, obiekt strzela!
Gleba!
Fuck! O fuck, dobra.
Zostaw mnie, bo cię zastrzelę, powiedziałem! Znaj swoje prawa!
Okej. Obiekt mi grozi, potrzebuję jakiegoś wsparcia, jesteśmy teraz na moście. Biegnę dalej, biegnę dalej za obiektem. Strzały ostrzegawcze w niebo!
Ej!
Okej, obiekt się dalej nie zatrzymuje.
Dobra, poddaję się, poddaję się!
Ręce do góry! Ręce do góry!
Poddaję się, ej, poddaję się! Przepraszam, ja nie chciałem.
Czemu to zrobiłeś?
Przepraszam.
Czemu to zrobiłeś? Podaj dwa argumenty, czemu to zrobiłeś.
Nie wiem, miałem jeden z rozprawki. Przepraszam, właśnie dlatego to zrobiłem. Przepraszam. Nie, niech mnie pan nie zamyka.
Stój, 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 muszę cię przeszukać.
Niech mnie pan nie zamyka.
Muszę cię przeszukać. Okej, ma pan przy sobie, widzę, broń i jakieś narkotyki. Bardzo mi się to nie podoba.
No nie, to nie są narkotyki. To nie są narkotyki.
Tak? A co to jest, proszę pana? Co to jest, proszę pana?
To nie są narkotyki, to nie wiem, to nie są narkotyki. To jest mąka.
Po co panu mąka?
Właśnie jechałem, tak się spieszyłem, bo jechałem babci upiec placek, bo jest chora.
Z bronią pan jechał? Proszę pana! Proszę pana! Proszę opuścić tą broń natychmiast! Obiekt skoczył! Ło! Mam! <laughs> Mam go! Stój, zatrzymaj się!
Dobra, lecę do...
Opuść broń!
Przepraszam, dobra, już więcej nie będę uciekał.
Dobra,
Przepraszam, już nie będę uciekał.
opuść tą broń, opuść tą broń natychmiast!
Dobra, przepraszam.
Opuść tą broń, opuść tą broń! Wyrzuć ją, wyrzuć ją!
Już.
Wyrzuć ją! Wyrzuć ją! Dobrze, dobrze, odwróć się, odwróć się plecami do mnie i idziemy! Idziemy! Idziemy!
No idę.
Idziemy, proszę pana, idziemy. Oj, pan tutaj sobie chyba posiedzi w tym więzieniu, wie pan? Ja muszę tylko znaleźć jakiś wóz policyjny, wtedy pana tutaj muszę przewieźć do tego, do.
Jep!
Co pan robi?
Odruchowo, przepraszam na ciebie, przepraszam, kładę się, ręce do góry.
Wow! Proszę pana! Proszę pana! Proszę pana, niech pan się uspokoi!
Ej, no gdzie pałą, gdzie?
Niech pan się uspokoi natychmiast! Dobra, jesteśmy już przy komisariacie, proszę iść, proszę bardzo iść, proszę iść bardzo pod komisariat. Bardzo proszę, bardzo proszę.
Ja nie chcę iść do więzienia, ja przepraszam.
Proszę pana! Proszę pana, mógł pan tą mąkę, to ja nie wiem, co pan miał za pomysł w ogóle z tą mąką.
Czy tylko raz... Ja nie chciałem pana uderzyć, poniosło mnie.
Naprawdę, to było tak... To było bardzo żałosne, bardzo żałosne, przepraszam. Proszę tutaj poczekać, ja sprawdzę, co to jest w ogóle.
Przepraszam.
Tutaj za mną, proszę, za mną tutaj.
Gdzie?
Tutaj, proszę pana, tutaj.
Tutaj proszę bardzo, proszę tu wejść. Proszę tu wchodzić. Proszę pana! Proszę wracać, bo zacznę strzelać znowu!
Dobra, jeszcze
Ręce do góry i proszę bardzo ładnie za klateczkę tam, proszę bardzo.
ręce.
A żałuje pan tego bardzo, czy nie żałuje pan tego bardzo?
Oj, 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 <laughs> jak ja żałuję.
Ja żałuję pan!
Ja bardzo żałuję. Nie, naprawdę, ja bardzo żałuję.
Słuchaj pan, słuchaj pan, słuchaj, słuchaj pan, słuchaj pan.
Co to jest za kratka? Nie jestem za kratami.
Słuchaj pan, słuchaj pan. Dzisiaj mam dla pana propozycję, tak?
No.
Mam dla pana propozycję. <clears throat> Może to być dziwna propozycja, ale nie pan słucha. Proszę pana! Co pan robi w ogóle?
Przepraszam,
Co pan robi? Ja rozumiem, że emocje, tak? Ale proszę się uspokoić. Proszę pana, <laughs> proszę pana.
przepraszam. No.
Propozycja jest taka, tak? Dzisiaj jest dzień pocałunku, tak? Dzisiaj jest dzień pocałunku. Wie pan o tym, nie?
Ja nie wiem, ja nie znam się na kalendarzu.
No nie, niech pan powie, że wie, niech pan powie, że wie. No niech...
A dzisiaj!
Tak!
Wiem. No wiem, no przecież.
No, dokładnie. To słuchaj, proszę pana, bo dzisiaj jest taki dzień i właśnie proponujemy naszym więźniom zadośćuczynienie. I tak, ma pan do wyboru dwie opcje. Albo wejdzie pan za te kraty i wyjdzie pan po 2 latach, lub no, da mi pan buzi.
Buzi?
Tak?
I nie będę miał kary?
Nie, nie będzie miał pan kary.
To chętnie, chętnie.
Ale musi pan maskę zdjąć, proszę pana, musi pan maskę zdjąć.
Chętnie. To... Aha, że będziemy się dotykać ustami.
Tak. Proszę pana, chce pan 2 lata siedzieć tam?
No nie, już ściągam, już tutaj, tylko sobie przypomnę, już ściągam.
Na M w ekwipunku.
Wiem. O, ale mam loki.
Proszę pana, jaki pan jest piękny, no. Aż mi się to podoba.
O, dziękuję.
Dobrze, proszę pana.
Chodź.
Niech pan mnie dotknie rękami. I niech mi pan teraz da buzi. Dobrze, proszę pana. Jest pan wolny!
Odejdź ode mnie, odejdź ode mnie, odejdź, odejdź.
Jest pan wolny, jest pan wolny.
To coś? Przepraszam.
Co pan robi? Proszę, proszę zniknąć mi z oczu, bo inaczej mój kaliber wyciągnę i się inaczej skończy.
Pojawiam się i znikam, taka rola magika.
No...
Dziękuję bardzo, miłego dnia pocałunku. A jeszcze, jak pan się nazywa? Chcę poznać pana imię.
Nazywam się Kapitan Gówienov!
Dziękuję, kapitanie Gówienowie.
Proszę bardzo.
Miłego dnia, kapitanie Gówienowie. Woo! Świętujmy dzień pocałunku. Woo! Idę ukraść jakieś auto.
<laughs>
Rozbój w biały dzień, święt pocałunku!
Już? <laughs> Halo? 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 Wyłączam kamerę, tak?
Czego, bo się kolą oblałem. <laughs>
Już?
Tak. Kolą się oblałem. <laughs> Okej, ja i Kapitan Gówienov wykonaliśmy swoje zadanie. Tak więc czas, żebym teraz ja nominował trzech youtuberów do tego wyzwania, którzy muszą odpowiedzieć na nie i podać zabawę dalej w ciągu 48 godzin. Nie dłużej. Tak więc nominuję pana Merganiego. Tutaj mamy całuśny, nie wiem czy widać, całuśny Szmonej Dance. Co to jest Szmonej Dance? To jest taki, no zaraz wam się pewnie wyświetli na ekranie. No i Mergani musi to zatańczyć przez, no powiedzmy, półtorej minuty, 2 minuty, coś koło tego. Ale musi ciągle dawać gesty całowania, bo on jest takim romantycznym człowiekiem, więc no. Kolejne zadanie to miłosne pompki. Nie wiem czy widać. Miłosne pompki to zadanie da Boxdela. Co to jest za zadanie? Musisz zrobić 30 pompek, całując coś pod twoją buzią. Możesz tam dać zdjęcie swojej dziewczyny, możesz dać tam zdjęcie poduszki? No czegoś, kogoś lub jakąś rzecz, którą zawsze chciałeś pocałować. Musisz zrobić to 30 razy, czyli za każdym razem jak się schylasz i robisz pompkę, to dajesz buzi. Jesteś siłaczem, więc dasz radę. Ostatnie zadanie to, moi drodzy, kochający brat. Kochający brat, moi drodzy. Tą kolę mi wypiła pewna użytkowniczka Wiki, którą obiecałem, że odsubskrybuję za to. Ja no żartuję. Subujcie. To jest zadanie dla Naturala, który, słuchajcie, musi pójść do swojego zioma, takiego dobrego, czyli można powiedzieć, że brata, brata z innej matki, i musi mu wyznać miłość. I zobaczymy tą reakcję.
Będzie śmiesznie. Masz 48 godzin na to. A teraz mam dla was, widzów, konkurs i wyzwanie. Pokażcie mi, jak wy dajecie całusy przy pomocy butelek Coca-Coli. Tak jak mam tutaj właśnie ja różne zadania, to przy pomocy takich butelek pokażcie w kreatywny sposób, jak dajecie całusy. Wrzucajcie filmiki na swoje Instagramy, Facebooki z hashtagiem daj całusa, hashtagiem Coca-Cola Polska i hashtagiem Multi, żebym wiedział, że jesteś moim widzem, żeby, wiecie, odbić od innych ludzi, którzy używają tych też hashtagów, bo pewnie inni też zrobią coś podobnego. Ja wyłonię najbardziej kreatywne całusy i je nagrodzę. O nagrodach dowiecie się niebawem, więc śledźcie mój kanał, a nagrody będą bardzo fajne, także tak więc warto czekać, tak więc w tym momencie ja się z wami żegnam, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, na razie, cześć!